Na prawo, patrz! Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej. Na wprost marsz!
Poczet flagowy wystawiła Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu. W skład pocztu flagowego wchodzą dowódca pocztu kapitan Mateusz Marszolik, flagowy pocztu aspirant Wojciech Noszczyk oraz młodszy ogniomistrz Szymon Majowski.
Tak, szanowni państwo, bywa, że podczas Święta Strażaków odnosimy się do minionego czasu, do minionego roku. I jeśli chodzi o Zabrzańską Straż Pożarną w roku 2023, odnotowaliśmy tu w Zabrzu 1991 interwencji.
I wręczenie odznak Świętego Floriana za zasługi dla społeczności lokalnej. O wręczenie odznak proszę zastępcę Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej starszego brygadiera Arkadiusza Krzemińskiego, w asyście komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu starszego brygadiera Tomasza Bajerczaka. Odznakę Świętego Floriana za zasługi dla społeczności lokalnej otrzymuje druh Andrzej Kapica.